A, dobra, urwałem. jeden czterdzieści siedem, sto pięćdziesiąt. Całe...
Kurde, drugi jestem. Aj!
Gratuluję, Łukasz.
trzydzieści trzy dychy. Trzy dychy wolniej.
Ja jestem P trzy i teraz tylko aby nie zepsuć tego wyścigu i dojechać to na P trzy. Bo to jestem w stanie.
Ja się cieszę, że w końcu, wiesz co, z czołówki startuję, bo na tyle to oni się rozjeżdżają, stary.
Powodzenia.
Powo, powo.
Ale tą B M-ką zaspał. Ula Boga. Z P cztery na P dwa się chłop przedarł, no nie wierzę.
No! Czemu oni tak wjeżdżają?
Dobra, ja niewiele lepiej pojechałem. Skasowałem korwetę.
Dobra, leć to B M K.
Aj, co ja zrobiłem? No nie wierzę, chłop cały czas pół dychy za mną. Będzie nurkował teraz. Co ja zrobiłem? Oddałem prowadzenie. Popełnił mały błąd.
A, już muszę wcześniej hamować.
Przestrzeliłem zakręt, no na samym końcu, nie wierzę.
No dobra, jestem P trzy. Typ mnie wyprzedził.
No ja zaraz P trzy stracę, P dwa stracę. Dobra, jest.
Jedna dziesiąta za typem.
No nie wierzę.
<laughs>
<laughs>
Ładnie. Ładny race ogólnie.
No ładne, ładne.